Hej, cześć drogie raki. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie na relacje. Będzie to czytanie ogólne, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie. Jak nie tym razem, to jak zawsze powtarzam, być może następnym. Być może dla niektórych będzie całe czytanie, dla innych będzie tylko część. I ważne, żebyście nie dopasowywali na siłę czegoś do swojej sytuacji, do siebie. Piękne słońce, słuchajcie, zaświeciło mi tutaj, ale musiałam przysłonić yy, zasłonką, ponieważ wiele cieni mi tutaj rzucało, bardzo dużo, także będę starała się jedną <laughs> ręką tutaj Wam yy, pokazywać karty. Yy, Słuchajcie, kadzidło mi się tutaj bardzo, bardzo mocno rozkręciło. Mam nadzieję, że nie będzie nam tu zadymiać za bardzo, ale jest ok. Zobaczymy, na początku mam dla Was taką kartę przewodnią, yy, która być może, to jest odwaga, będzie wpływała na całość czytania, będzie nadawała ton, ale także być może w Waszym życiu yy, musicie popatrzeć, być może będzie od, yy, o, miała duże znaczenie w Waszym ogólnym życiu. Yy, także musicie to sobie odnieść do ogólnej Waszej sytuacji. I tą kartę, tę kartę Wam przeczytam. O, widzicie, już zaraz mi się robią tutaj cienie. I tę kartę Wam przeczytam, bo to jest Serdecznik Pospolity. Widzicie, piękne karty. Ostatnio kupiłam sobie taką, taką wyrocznię. No i oczywiście chcę się z Wami, bo to dla Was <laughs> też, chcę się z Wami tym podzielić. Słuchajcie, to jest zaufanie i siła, których potrzebujesz, są wewnątrz i tylko trzeba je obudzić. Cała energia i wytrzymałość, której potrzebujesz, będą dostępne, a narzędzia, któ-, będą się, których będziesz potrzebować, będą pokazywać się w razie potrzeby, więc nie wahaj się. Wykonuj, wykorzystaj odwagę, aby podjąć się tego, co masz przed sobą, tego, co jest do zrobienia. Rozwiązanie problemu może zająć więcej czasu, niż się spodziewasz lub spodziewasz się w tej chwili właśnie. Posłuchaj swojego serca, ponieważ mówi prawdę, którą musisz usłyszeć. Sytuacje z udziałem dzieci są w centrum uwagi lub będą w centrum uwagi, a tematem jest również w tej chwili miłość lub będzie miłość, jeżeli mówimy o sytuacji teraz lub y, która będzie wkrótce. Bo to jest sytuacja, która się dzieje teraz, będziemy o tym mówić, lub w niedalekiej przyszłości. Także będziemy taką energię tutaj odczytywać. Ja tą kartę odłożę na bok, żeby mniej więcej kamera wszystko obejmowała. I zaczynamy od tego Co jest w relacji? Relacja generalnie. E, piękna karta. To jest dziesięć kielichów, słuchajcie. To jest spełnienie, to jest satysfakcja, to jest miłość, ciepło, opieka. E, wszystko, co jest potrzebne do, do spełnienia się, w, dla, generalnie chyba dla człowieka, który pragnie mieć rodzinę, bo to jest rodzina, to jest właśnie cieszenie się z rodziną, z przyjaciółmi, ze znajomymi, z dziećmi, świętowanie, no, same pozytywne, same pozytywne rzeczy, ale to jest też koniec, bo to jest dziesiątka i po dziesiątce znów przychodzi budowanie czegoś od początku. I zapewne w tym jest haczyk, ponieważ e, wszystko fajnie, być może ładnie wygląda i zobaczymy, co jest w głowie, a w głowie u partnera lub partnerki, bo to musicie sobie zamieniać rolę, mamy e, asa kielichów, słuchajcie, as kielichów to jest miłość. E, tu ta kobieta w tych rękach trzyma ten kielich e, lub misę z miłością, która aż się wylewa. To jest piękno, to jest też opieka, to jest szczodrość, to jest obfitość, zadowolenie emocjonalne, ale to jest też potencjał do, do czegoś nowego. I słuchajcie, wracacz, osoby, które być może mogą wracać z przeszłości i wcale to może fajnie, fajne nie być dla niektórych. To nam się pokazuje w głowie u partnera bądź partnerki, u waszej osoby, mówmy tak. O. A natomiast u was jest ym, jakiś, to jest dziewiątka, przepraszam, ósemka, y, ósemka mieczy y, i to jest spętanie. Nie możecie wyjść z jakiejś myśli, które was, tak jak na tym, na tej, na tej karcie, plączą. Im bardziej się chcecie wyrwać, tym ta, te pętle się bardziej zaciskają i nie wiecie, nie wiecie, jak z tego wyjść. A w, oczywiście, że wyjście z tego jest, ale nie możecie się tak spinać. Być może musicie odpuścić, ażeby właśnie te, te więzy, które was trzymają, to są generalnie myśli. To jest generalnie większość rzeczy jest w waszej głowie i też ta karta się, bo to są miecze, to są myśli. A karta pokazuje się też na pozycji, co macie w głowie, więc jakieś nękające was non-stop myśli, które was bardzo ograniczają, nie pozwalają wam wyjść na zewnątrz. To są strachy, lęki. To są takie stany depresyjne. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest czytanie dla wszystkich, tak, dlatego weźcie to pod uwagę. Także bardzo ograniczające i bardzo nękające myśli i nie widzicie wyjścia z tej sytuacji, chociaż tak jak mówiłam wcześniej, wyjście z sytuacji jest, tylko odpuśćcie, odpuśćcie chociaż na jakiś czas przynajmniej Te, te nękające myśli, ja wiem, że one powracają same, samoistnie, aczkolwiek można się ich pozbyć właśnie przez to odpuszczenie, odpuszczenie czegoś. Wtedy te więzy zaczną się luzować i będziecie mogli dojrzeć, rozejrzeć się wokół siebie, że jest jeszcze inny świat i inne możliwości, bo na razie jesteście spięci, nic nie widzicie, nie możecie do tego do, dostrzec, ponieważ te myśli was cały czas bombardują jak te ptaki i, i plączą tymi więzami. Dobra, to macie u was w głowie niefajna energia, niefajna, niefajna energia wam powiem. Co w sercu u waszego partnera? U waszego partnera w sercu jest, yy, jest piątka kielichów, to jest żal, smutek, to jest rozpacz, to jest jakaś tęsknota za czymś, co było, a za czymś, co odeszło lub za kimś, kto odszedł i już yy, tego nie ma. Yy, to jest niedostrzeganie właśnie tego, że mamy jeszcze tą resztę yy, i możemy iść w, w, patrzeć na, na to, co mamy i rozwijać to, co jest, a nie patrzeć w przyszłość. I tu jest właśnie taki smutek, taki żal, takie rozpamiętywanie czegoś, pozostawanie w myślach za tą przeszłością, za tym, co było. I, i jakieś takie wspomnienia, rozżalanie się i smutek. Dla niektórych będzie to smutek za osobą, która właśnie odeszła, albo za sytuacją, która odeszła, bo to może być cokolwiek. Wiecie, to jest czytanie ogólne, dlatego no nie mogę sprecyzować. Dla każdego będzie to coś innego, ale to jest żal i smutek i taka tęsknota w sercu za czymś, co już było, minęło i, i raczej może nie wróci. Aczkolwiek jest tu w głowie też ten wracacz, ta miłość, być może te, ten partner y, lub partnerka wraca y, myślami i sercem do kogoś y, lub sytuacji, które już kiedyś były i to jest taka tęsknota w głowie i w sercu za, za czymś takim, dla niektórych oczywiście. A co wy macie w sercu? To jest koło fortuny, słuchajcie. W sercu jest zmiana, zmiana na lepsze. Koło fortuny jest też możliwością właśnie innego spojrzenia, innego spojrzenia na sytuację, na to, co, to się, co się dzieje, a to jest też karta karmy. Także być może zadziewa się właśnie jakaś zmiana, zachodzi w waszym sercu. Może dla niektórych zachodzi karma, być może Zajdzie tu zmiana zupełnie, jeżeli chodzi o związek, o uczucia, o, o to, czego my chcemy, o to, czego pragnie nasze serce. Być może też takie przejrzenie na oczy, przejście z tego ciężkiego okresu w coś lepszego, w coś nowego. W głowie, pamiętajcie, jest to ta ósemka mieczy i to jest ten okres właśnie taki nękający, męczący, gdzie cierpimy i przychodzi w sercu ta zmiana. Być może to serce nada ton myślom, potencjał do, do zmiany w ogóle tych myśli. I pamiętajcie, że to jest karta, to się będzie działo, czy chcecie, czy tego nie chcecie, bo to jest taki los, który nie, nie mamy na niego wpływu. Góra tego tak zarządziła i to się będzie działo. I teraz nadchodzi zmiana. Zmiana na generalnie na lepsze z założenia. Czego ta osoba chce, czyli wasza osoba chce, to jest jasności. To jest as mieczy, to jest prawdy, jasności, wykorzystania sytuacji, a jakby rozliczenia. Być może dla niektórych może to być rozwodu, rozejścia się, jasnego, logicznego spojrzenia na sytuację i szczerości prawdy i rozliczenia się, tak jak mówię. Dlatego być może partner lub partnerka chcą tutaj po prostu odejść, tym bardziej, że następna karta to jest ósemka kielichów. Słuchajcie, to jest karta odchodzenia. To jest to, czego ta osoba potrzebuje. Odejść, po prostu odejść. Być może to wszystko ładnie tutaj wygląda tak na obrazku, jak dziesiątka kielichów pokazuje, ale to jest koniec. Widzicie, to jest dziesiątka, to już jest sytość i już jest spełnienie, pełna satysfakcja, ale jednak jest w tych kartach poprzednich u, u waszej osoby jest wracanie myślami do czegoś innego, do, do jakiejś innej sytuacji lub do kogoś innego, lub do czegoś, co już było, a już nie wróci. I rozpamiętywanie tej przeszłości. I tu jest ta ósemka kielichów, pokazuje, że odchodzimy od czegoś, co nas spełniało, satysfakcjonowało, ale w tym momencie już to nie jest dla nas, już to nie jest nasze. Idziemy spełniać się gdzie indziej, w inną stronę. Być może początki nie będą takie łatwe, bo trzeba tam jeszcze dojść do tego słońca, które tutaj jest. Ale widzicie, tu zostawiamy już coś, co mamy, coś, co, co się żarzy, coś, co kwitnie. Jednak czujemy w sercu, że to tak naprawdę nie jest nasze i odchodzimy. Tak to widzę u, u partnera. Natomiast u Was W karcie, czego wy chcecie? Chcecie początku, ale takiego solidnego, na zdrowych fundamentach, na budowaniu powoli, solidnie do przodu. To jest też nauka, to jest czerpanie, bo to jest paź denarów. Denary, pamiętajcie, są wolną energią i idzie to tak powolutku, ze spokojem, ale od początku, z rozwagą, z otwartą głową, na świeżo, nowe koncepcje, nowe plany, czegokolwiek, czy to dotyczy związku, czy to dotyczy też, no tu akurat relacji, ale może to dotyczyć różnych sfer życia. Chcecie nowego początku, ale od, od jakby budowania od zera. O coś nowego, starannie przygotowanego, pięknego, twórczego, solidnego, co da Wam satysfakcję. I co u Was jest w ostatniej karcie, czyli czego Wy potrzebujecie? Może nie, to jest przedostatnia. Czego Wy potrzebujecie? To jest świat. Piękna karta, to jest, słuchajcie, yy, zakończenie cyklu. Duży cykl się zamyka, bo tu jakaś sytuacja się kończy, a tu się duży cykl zamyka i wchodzicie w nowy cykl, dlatego ta kar- karma tu się pojawiła, słuchajcie, coś się kończy, być może jakaś ciężkość właśnie przy tych myślach nękających i zaczyna się nowy cykl, znajdujecie swoje miejsce w życiu, odnajdujecie siebie, wiarę w siebie, w swoją siłę, w swoją moc, dążycie do realizacji siebie, to jest piękno, to jest sukces, to jest radość, szczęście i właśnie realizowanie siebie. Pójście w swoją stronę, za swoimi marzeniami, za sobą, za sobą, za tym, gdzie ja chcę być i co chcę tworzyć. To jest siła, to jest moc, to jest energia i twórczość. Takie ponowne narodzenie, narodzenie siebie, to może być też narodzenie dziecka, ale generalnie to jest narodzenie siebie na nowo. I teraz widzicie, tu jest, w poprzedniej karcie jest początek. Jak te karty pięknie, wszystko się zmienia, zachodzi karma, zmiana. Zaczynacie od początku, bynajmniej tego bardzo chcecie i, a, i potrzebujecie właśnie wejścia w ten świat na nowo, nowe narodziny i nowy początek. Jaki jest wynik? No jest początek nowy. Jest, jest paź mieczy, mieczy, tak? I paź mieczy mówi o nowym początku, ale to jest też uczenie się, zdobywanie nowych wiadomości, nowe możliwości, dokształcanie się i idziemy w nową drogę z logiką. Jeszcze ta energia nie jest tak do końca ukierunkowana, ale to jest w głowie, układamy sobie początek. Uczymy się od początku, jak właśnie sobie stworzyć życie na nowych zasadach, być może na nowych własnych zasadach, z tymi pomysłami, z tymi koncepcjami, ideami, które nam świtają w głowie. Idziemy do przodu, bo będziemy tworzyć na nowo swoje całe nowe życie.
Ok. I co mamy w tle u Was? Zaraz Wam wyjmę te karty, bo chcę Wam je pokazać. O, w tle macie piątkę denarów, macie ósemkę buław i szóstkę denarów. I słuchajcie, no denary tu no dosyć ich jest, także jest to ta stabilność, równowaga, bo szóstka denarów to jest filantropia, to jest dawanie i branie. To jest właśnie równoważenie, równoważenie też finansowe, ale mówimy tutaj o relacji, więc w uczuciach tu jest duża komunikacja, dużo rozmów, dużo mm, wyjazdów, być może podróży. To są też telefony, to są es em esy, no listy, rzadziej się pisze już teraz, <laughs> ale być może. Ale to jest pozytywna energia, tylko bardzo szybka. Coś się będzie działo i wy będziecie umie- musieli mieć wyczucie sytuacji, umieć w danym momencie odpowiednio zareagować, żeby to wszystko zrównoważyć, ponieważ tutaj się pokazuje ten, ta piątka denarów to jest taki brak. Brak, ale jakby troszeczkę na własne życzenie, bo tak samo jesteście właśnie tutaj w tej ósemce, ósemce mieczy, nie widzicie tego, co jest dookoła. Tu jest pokazany klucz, który trzeba podnieść, a żeby włożyć do tej dziurki od klucza, odkluczyć i wejść tam w to nowe życie, w nowy świat. Więc wy musicie podnieść się, bo tu jest brak, ale yy, może wcale nie być tego braku, jeżeli tylko się zepniecie, że tak powiem, w sobie, zbierzecie i yy, może trochę też na chojraka po prostu wejdziecie yy, z energią i zaczniecie budować yy, swoje, swoją nową sytuację, swoje nowe życie, yy, żeby nie rozpaczać, nie siedzieć i nie dramatyzować, że ja nie mam, nie mam. Słuchajcie, yy, wszechświat rządzi się prawem obfitości i nikomu nie jest pisana bieda. Nie ma czegoś takiego, że komuś jest pisana bieda. Po prostu y, trzeba tylko y, działać, czasami umiejętnie działać, czasami mieć trochę szczęścia, ale jak się temu szczęściu czasami dopomoże, to może wyjść bardzo coś fajnego. Także nie siedzieć i nie załamywać się w takiej energii, bo przed Wami tu jest ta potrzeba tego świata, tego otwarcia, now-, nowych narodzin. Musicie się otrząsnąć. Jeżeli była taka sytuacja, że partner po prostu odchodzi, chce, czy partnerka, bo to musicie spojrzeć, wiecie, tak jak mówię, różnie, <laughs> to trzeba się, może nie jest to łatwe, ale otrząsnąć, wstać, em, doprowadzić do, do tej równowagi, do tej stabilności, wyjść z tych myśli, bo przed Wami jest nowy początek, to czego Wy chcecie, a w sercu y, się już to zadziewa, tylko musi to się przetrawić. Nowy początek i świat się przed Wami otwiera, czyli nowe perspek-, perspektywy, nowe szanse, nowe możliwości, e, szczęście i radość i spełnienie. Także wszystko może się dobrze ułożyć, tylko trzeba wyjść z tych, z tej piątki, odejść, od czegoś odejść, być może też od tych myśli, że partner, albo i na pewno, do czegoś innego chce wracać albo po prostu, że chce odchodzić, a było może jak na obrazku, wszystko tak ładnie, cudownie, pięknie, a jednak no nie do końca, no jednak nie do końca, bo nie dla wszystkich było tak pięknie, różowo i cudownie. Także to macie w podstawie. I słuchajcie, mam dla Was jeszcze jedną kartę z wyroczni. Ja Wam tą kartę też przeczytam, tylko nie wiem, teraz zasłoniłam sobie, <laughs> a nie wiem, czy, czy będę widziała. Ale się postaram. Słuchajcie, i karta mówi: proś o pomoc. Czego naprawdę potrzebujesz? Ja to sobie tutaj położę. Bo tutaj ta syrena prosi tego starszego o, o pomoc. Czego naprawdę potrzebujesz? Bądź gotów przyjąć wsparcie. Dostępnego jest wiele wsparcia. Wystarczy poprosić o pomoc, a ją otrzymasz. Porzuć strach i dumę, ponieważ nie przynoszą ci korzyści, ani nie dają ci tego, czego pragniesz. Może czujesz się przytłoczony wyzwaniem. Poświęć chwilę na zastanowienie się, w czym potrzebujesz wsparcia. Ocena Twoich uczuć pozwoli Ci skutecznie przekazać to, czego chcesz. Proszenie o pomoc może wydawać się przerażające i możesz czuć się bezbronny. Jest wiele ludzi, którzy chcieliby być przy Tobie. Proszenie o pomoc nie jest poniżające. Siła pochodzi z umiejętności rozpoznania osobistych potrzeb. Uwolnij wszelkie uczucia związane z byciem ciężarem dla innych. Ludzie mimo wszystko chcą pomagać i lubią pomagać innym, a proszenie o pomoc jest naprawdę zdrowe i mądre. Poszerzaj swoją samoświadomość i ważne jest, aby wiedzieć, widzieć, kiedy potrzebna jest dodatkowa pomoc. Tu już było mi ciężko przeczytać, <laughs> ale dałam radę. Yy, dlatego, jeżeli jesteście w tej, yy, w tej ósemce mieczy spętani, jeżeli macie przyjaciela, przyjaciółkę, mamę, tatę, brata, kogokolwiek, proście o pomoc. Jeżeli nie możecie wyjść z jakiejś sytuacji, poradzić sobie emocjonalnie, bo być może wy jesteście tą właśnie poszkodowaną stroną. E, poszkodowana to, to róż, różnie brzmi, bo, no bo to, to różnie bywa w, w różnych związkach. Nie będę tu wyrokować, bo to jedynie na takich personalnych odczytach, o, czytaniach, o tak <laughs> można powiedzieć. Ale no, niekiedy wiele rzeczy boli, nie, nie wiecie, jak wyjść z tej sytuacji, co teraz dalej. Jeżeli jest taka sytuacja, zamiast siedzieć w tych swoich myślach, które was nękają, chociaż część pozbyć się ich, przekazać komuś, czemuś, pochodzić w naturze, wyrzucić to z siebie, może wykrzyczeć czasami, jeżeli to jest złość, jeżeli to jest niemoc, nie, niemoc działania, to czasami poz, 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 pozwala, <laughs> nie mogę się wysłowić, pomaga temu po prostu czasami wyżyć się, wyżyć i już.
Aczkolwiek, no nie zawsze, ale warto prosić o pomoc. Warto prosić o pomoc, jeżeli macie do kogo się zwrócić o tę pomoc i na pewno zostanie Wam udzielona. Na, na pewno dostanie, dostaniecie wsparcie, a wsparcie już przychodzi do Was z góry, bo w Waszym sercu y, powoli będzie, albo już się zadziewa ta zmiana, ta, ta karma. Y, I musicie się z nią pogodzić. Wy i tak musicie się z tym, z tym popłynąć, bo to się będzie działo tak czy siak, więc, ale zmiana idzie na lepsze, więc być może jakieś y, będzie gojenie w sercu. Y, zobaczycie, co, co Wam się pokaże, jeżeli się odrodzicie na nowo. Będziecie budować coś solidnego od podstaw, y, a żeby pójść po kolei w tych, tak jak denary pokazują, w rycerza, króla, y, królową i króla. Także życzę Wam wszystkiego, kochani, dobrego. O, musicie odejść od tych negatywnych myśli. Ja wiem, że to, to łatwo się mówi, a trudno się robi. Ale no, no nie ma innej możliwości, jak, jak z tym walczyć i prosić o, o pomoc w razie czego y, bliskich y, lub jeżeli trzeba, to i terapeutów. Jest tego teraz dużo możliwości, chociaż w dobie naszego wirusa to pewne <laughs> rzeczy są ograniczone, ale chociażby przyjaciół, o wsparcie, o, o siłę w działaniu w takich sytuacjach trudnych, no zawsze warto kogoś poprosić o pomoc. Dobrze, moi drodzy, to tyle, co moje raki mam dla Was na dzisiaj. Niedługo będę robiła następne czytania, ale to jeszcze trochę. A na dzisiaj to wszystko i papa buziaki.